Cześć! Witam w nowym roku 2022. Yanmar Centrum. Dzisiaj warunki do pokazów mamy niewesołe. Chcemy Wam porównać dwa ładowacze. MSL FL 5X5 Metrostal i Yanmar YL. Tutaj mamy krawędź burty na wysokości 1,85 m, to jest zmierzone, 7-tonowe wozidło. Zobaczcie, jak mu idzie. To jest ładowacz oryginalny Yanmara. 1,85 m na widłach, na rekinie, do tej wysokości dacie radę. Ale jak dobrze wiemy, problem zwykle polega na kontenerach do odpadków. Tu mamy wysokość 2,20, byśmy łyknęli w praktyce. Mamy 2,10 i rekina. Jak widzicie, szuflę też by opróżnił. Natomiast przy rekinie, przy nowym FL5X5 sytuacja z załadunkiem jest wyjątkowo fajna. Krawędź burty 2,10. I to jest bardzo fajny ładowacz, bardzo fajny pomysł. Widzieliście też ramiona. 30 cm różnicy. Tutaj będziemy mieli krawędź, o, podchodzimy fajnie, ale tutaj mamy minus 15 cm. Z tej strony jesteśmy w stanie, to jest jakiś 1,70 m załadunku bez żadnego problemu. Materiał jest niefajny, pogoda jest bardzo niefajna. Oczywiście raz jeszcze to, co jest bardzo istotne dla nas, to wysokości załadunku. Zobaczcie, krawędź jest 2,10. Od biedy 2,20 byśmy łyknęli. Rekin nam oczywiście bardzo pomaga. On by, tak jak widzicie na filmie, wysypał też i szuflę. A tam mamy jakieś 1,70 m, żeby to bezpiecznie wysypać łyżką. Pokazywaliśmy na samym początku 1,85 m ładować YL 210, on też by to łyknął.
FLK 5,5 ma te zalety, że jest samopoziomowanie. Kolejną gigantyczną zaletą tego ładowacza jest wysokość. Wybór oczywiście jak zawsze należy do Was.